Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik nagrywam we współpracy z księgarnią internetową Virtualo, do której link znajdziecie w opisie poniżej. Będzie on dotyczyć e-booków, wiem bowiem, że część z Was czyta je i to naprawdę namiętnie, a zatem chciałabym polecić Wam kilka tytułów. Oto one. Zacznę od cyklu Parabellum Remigiusza Mroza, który opowiada o niezwykłej tułaczce braci Zaniewskich po ogarniętej wojną Europie. Chodzi o czasy II wojny światowej, poza braćmi Zaniewskimi. Na kartach tej powieści spotykamy również mojego ukochanego, cudownego, wspaniałego kapitana Wehrmachtu Christiana Leitnera, na punkcie którego, jak doskonale wiecie, oszalałam i to totalnie, a także między innymi groźnego oficera SS Johanna Blankenburga, który jest jednym z moich ulubionych czarnych charakterów, jeżeli chodzi o książki. Nad samym Parabellum nie będę się jednak rozwodzić, ponieważ powiedziałam już o tym cyklu chyba wszystko, co mogłam powiedzieć. Naprawdę nie jestem w stanie zliczyć tych wszystkich filmików, w których pojawiło się hasło Parabellum. Dlaczego więc wspominam teraz o tym cyklu? Otóż 13 stycznia pojawiła się ostatnia część Parabellum Głębia Osobliwości i właśnie mniej więcej od tego momentu cały czas zadajecie mi pytania o poprzednie tomy. Niestety nie wiem, gdzie można je dostać, nie wiem, czy będą do druki, <laughs> wiem jednak, że na pewno możecie kupić e-booki, tak jakoś mi się <laughs> zrymowało, także gorąco polecam, bo jak wiecie, kocham ten cykl. To był chyba taki pierwszy cykl omawiany na moim kanale, w którym tak zakochałam się na maksa, także polecam Wam i Prędkość ucieczki, i Horyzont zdarzeń, i Głębię osobliwości, której jeszcze nie czytałam, ale na pewno przeczytam i to jakoś w lutym muszę to zrobić, bo jak nie, to Leitner strzeli na mnie tak wielkiego focha, że muszę to zrobić <laughs> właśnie dla Leitnera. Jeśli chodzi o moich starych znajomych typu Leitner, Parabellum, kocham, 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 polecam Wam również sięgnięcie po Wilka z Wall Street oraz polowanie na Wilka z Wall Street Jordana Belforta, którego już dawno u siebie nie gościłam. Nie wiem, czy pamiętacie moją obsesję na punkcie Wilczka. Jeżeli chodzi o te książki, z jednej strony mamy naprawdę niesamowitą, najbardziej dziką, zwariowaną, szaloną jazdę w historii Wall Street. Nasz bohater żył bowiem życiem przez wielkie rzecz, a z drugiej zapis spektakularnego upadku Jordana Belforta, oszusta nad oszustami, i to upadku z naprawdę dużej wysokości, takie totalne auć. Są to naprawdę świetnie napisane książki, wciągające już od pierwszej strony, które polecam Wam bardzo, ale to bardzo gorąco, które warto przeczytać nie tylko ku zabawie, ale też i co najważniejsze, ku przestrodze. Kolejną pozycją, na którą pragnę zwrócić uwagę, jest Nieskończoność Holly Jane Rallens. Naprawdę przepiękna opowieść o uczuciu, które rodzi się wbrew rozumowi. Jest to takie swego rodzaju miłosne sci-fi, naprawdę świetna historia. Mamy bowiem rok 2264 i totalnie stechnokratyzowane społeczeństwo, w którym miłość jest czymś niepożądanym. Właśnie w takim świecie, takim społeczeństwie żyje nasz bohater.
Finn Nordstrom, 26-letni historyk, tłumacz wymarłego już języka niemieckiego, a także pracownik Biblioteki Europejskiej w Berlinie, któremu zlecono przetłumaczenie pewnego pamiętnika napisanego przez pewną dziewczynę w odległym już XXI wieku. Co z tego wyniknie, tego Wam nie zdradzę. Dodam jedynie, że to naprawdę przepiękna historia z genialnym zakończeniem, bardzo zaskakującym zakończeniem. Coś, co polecam nie tylko młodzieży, ale też dorosłym. Tak samo jak porwaną pieśniarkę Danielleljensen, którą ostatnio pokochałam. Pomimo tego, że główni bohaterowie mają 17 lat, wydaje mi się, że ta książka może przypaść do gustu każdemu miłośnikowi baśni, a także i przede wszystkim trolli. Nigdy w życiu nie czytałam bowiem książki, w której aż roiłoby się od tylu trolli, bo tutaj mamy trolle mieszkające w mieście Trollus. Dawno też nie czytałam czegoś tak przepełnionego magią. Porwana pieśniarka to naprawdę cudowna opowieść. Pierwsza część trylogii Klątwy, absolutny must have tego sezonu, coś, z czym koniecznie musicie się zapoznać, zwłaszcza że jest na dobrej drodze do tego, żeby dołączyć do grona moich rozpierniczaczy systemu. Tak mi się wydaje. Ale najpierw będę musiała jeszcze oczywiście obadać te kolejne tomy, które mam nadzieję pojawią się w najbliższym czasie, bo już nie mogę się ich doczekać. Przechodzimy do Czasu żniw Samanthy Shannon, prawdopodobnie jednej z najbardziej utalentowanych autorek młodego pokolenia. Mówię o tej książce, ponieważ wiem, że bardzo trudno dostać się w formie papierowej, a bardzo często mnie o nią pytacie. Właśnie dlatego zachęcam Was do tego, żebyście sięgnęli po e-booka. Dlaczego? Ponieważ ta historia rozpiernicza system i to totalnie, jest to naprawdę cudowna dystopia z jasnowidzami w roli głównej, genialnie nakreślonym światem, wyśmienicie wykreowanymi bohaterami i zawiłymi intrygami. Przy okazji Czasu żniw polecam Wam również Zakon Mimów i te książki musicie przeczytać w tym roku jak najszybciej. Dlaczego? Ponieważ już niebawem premiera kolejnej części tego cyklu. Oczywiście nie mogę się go doczekać, tak samo jak nie mogę doczekać się kolejnej części Pieśniarki. To są chyba dwie najbardziej wyczekiwane przeze mnie książki w tym roku, bo one naprawdę rozpierniczają system. Znowu tego nadużywam, ale to naprawdę świetne książki. Bling Ring Nancy Jo Sales to coś, na co zdecydowanie warto zwrócić uwagę i nie, nie jest to sfabularyzowana opowiastka o grupce nastolatków obrabiających domy gwiazd. Książka ta ma raczej charakter reportażu. Oparta jest na wywiadach z podejrzanymi o udział w Bling Ringu, a także na raportach policyjnych. Nie brakuje też wielu takich źródeł socjologicznych, z których autorka czerpie pełnymi garściami, a także rozważań Nancy Jo Sales na temat tego, jak na przestrzeni dekad zmieniały się priorytety wśród młodzieży, jak pojawiło się zjawisko narcyzmu, kiedy narodził się cały ten kult sławy, kult pieniądza. Dodam, że autorka nie katuje nas fachową terminologią, że opisuje to wszystko w bardzo przystępny sposób, co sprawia, że tę książkę czyta się jak najlepszą powieść. Właśnie dlatego tak bardzo gorąco Wam ją polecam, bo to bardzo ważny temat i bardzo mądrze napisana książka, która skłania do wielu refleksji. Czas na coś lekkiego, czyli przezabawne perypetie dwóch przyjaciółek, którym udaje się choć na chwilę wydostać z szarej, burej, ponurej polskiej rzeczywistości lat 70.
Dziewczyny wyjeżdżają do Paryża, żeby pracować jako pokojówki, no i przy okazji przeżywają niezwykłe przygody. Mowa oczywiście o Adze oraz Ewce, bohaterkach paryskiej pokojówki Ewy Grocholskiej, powieści tryskającej niesamowitym humorem, tryskającej optymizmem, naprawdę przesympatycznej, przecudownej, przewspaniałej, która może być też swego rodzaju lekcją historii dla młodszego czytelnika niezaznajomionego z absurdami komunistycznej rzeczywistości. Naprawdę świetna książka z gatunku takich lekkich, łatwych, naprawdę sympatycznych czasoumilaczy. Naprawdę idealny czasoumilacz, coś co gorąco polecam. Motyla Lizy Genovy być może znacie za sprawą świetnej ekranizacji z Julianne Moore w roli głównej, a jeśli nie znacie, koniecznie musicie nadrobić te zaległości. Jest to naprawdę świetna lektura, choć taka dosyć dołująca i przerażająca, ponieważ to, co zostało opisane na kartach tej powieści, może przytrafić się każdemu z nas. Otóż główna bohaterka Alice Holland, światowej sławy specjalista w dziedzinie lingwistyki, w wieku 50 lat zaczyna doświadczać takich zaników pamięci i to, co na początku wydaje się menopauzą, takimi objawami menopauzy, szybko jednak okazuje się Alzheimerem o wczesnym początku, chorobą, która niebawem zepchnie naszą bohaterkę w otchłań demencji. Jest to książka bardzo trudna, książka, która naprawdę wbija w fotel, no bo okej, no Alice walczy o każdą sekundę swojego życia, ale zarówno ona, jak i my wiemy, że ta walka z góry skazana jest na niepowodzenie. I właśnie to jest najgorsze w całej tej historii, historii, którą bardzo, ale to bardzo gorąco Wam polecam. Ostatnia piosenka Nicholasa Sparksa, czyli totalny wyciskacz łez, przepiękna opowieść o dorastaniu, o miłości, nie tylko tej pierwszej romantycznej nastoletniej, ale też o tej na linii dziecko-rodzice. Nicholas Sparks naprawdę świetnie rozumie świat nastolatków, a przynajmniej tak mi się wydaje. Doskonale oddaje uczucia, które targają naszą główną bohaterką, 17-letnią Ronnie Miller. Jest to książka, która wzrusza i bawi, książka, czytając którą naprawdę wyposażcie się w chusteczki i to najlepiej cały kontener, nie żartuję. Ostatnią moją e-bookową propozycją jest Marsjanin Andy'ego Weira. Totalna niespodzianka, prawda? W ogóle nie spodziewaliście się tego, że będę Was teraz katować kolejną książką mojego życia, czymś, w czym się zakochałam i to totalnie, co koniecznie musicie przeczytać albo polecić największy na świecie foch. Dlaczego? No przede wszystkim z uwagi na Marka Watneya, który jest tak kapitalnie wykreowaną postacią, że nie wiem co powiedzieć. W tej książce mamy po prostu wszystko. Mamy bardzo fajną akcję, mamy bardzo fajny humor. Bardzo podoba mi się to, jak Mark walczy o to, żeby wydostać się z Marsa. Ta jego determinacja jest naprawdę godna podziwu. Zresztą wiecie, bo niedawno gadałam o Marsjaninie, także no mam nadzieję, że go przeczytacie, nie chcę się powtarzać, także powiem tylko tyle, że polecam go raz jeszcze polecam bardzo, ale to bardzo gorąco, bo to naprawdę kapitalna książka. I to tyle. Moja rola skończona. Mam nadzieję, że sięgniecie po e-booki, które Wam poleciłam, o ile oczywiście jeszcze ich nie przeczytaliście.
Teraz czas na Was, Wy też musicie mi coś polecić. Otóż zapraszam Was bowiem do konkursu, który organizuję we współpracy z księgarnią internetową Virtualo. Poniżej w opisie znajdziecie link do Virtualo, a dokładniej rzecz ujmując do oferty promocyjnej, spośród której musicie wybrać e-booka dla mnie. Swój wybór musicie uzasadnić, dlaczego powinnam przeczytać właśnie tego e-booka, a nie innego. Liczę na Waszą kreatywność. Odpowiedzi wpisujcie w komentarzach poniżej. Macie czas do 5 lutego i tu uwaga, wyłonię 3 zwycięzców, do których powędruje dowolnie wybrany e-book właśnie z tej oferty. Mam więc nadzieję, że się cieszycie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!